To, co jest rzeczą najważniejszą i do czego bardzo, bardzo zachęcam każdego z Was, przygotujcie sobie karteczki. Na tych karteczkach wypiszcie Waszych najważniejszych gości i tak długo manipulujcie tymi karteczkami, żeby zastanowić się, kto koło kogo powinien usiąść, żeby czuć się swobodnie. Najczęściej jest tak, że koło panny młodej powinien usiąść jej teść, koło pana młodego po lewej ręce powinna znaleźć się teściowa i naprzemiennie członkowie rodziny, do której weszliśmy, czyli jeśli mamy po prawej ręce um, teścia panny młodej, to obok powinna usiąść mama panny młodej. Z drugiej strony powinno się to um, dziać odwrotnie, czyli jeśli siedzi obok a pana młodego e, mama panny młodej, to obok powinien usiąść a, ojciec pana młodego. To dosyć skomplikowane. <laughs> Dlatego tak ważne jest to, żeby narysować sobie to na karteczkach. I jeśli jest tak, że członkowie obu rodzin nie darzą się szczególną sympatią, to zrezygnowałabym z tego naprzemiennego usadzania gości, bo najważniejsze jest to, żeby każdy z członków jednej i drugiej rodziny miał szansę ciekawej i radosnej rozmowy. Najgorszą rzeczą, jaka może się zdarzać, to zdarzyć to cisza przy stole albo kłótnie. Tam, gdzie jest alkohol, a na weselu, weselu musi być alkohol, czasem mogą zdarzyć się poważne kłótnie. W związku z tym zastanówcie się, jak powinien wyglądać ten optymalny układ usadzenia przy stołach, aby wszyscy byli szczęśliwi i pogodni.